Halo, dzień dobry, cześć, witajcie. FanSim z tej strony. Dzisiaj Operator sto dwanaście, sezon drugi. No i zaczynamy odcinek. Kasy mało. Widzicie, osiem tysięcy sześćset złotych, więc za dużo mi się nie uda tutaj zdziałać, moi drodzy. I zaczynamy... Zaczynamy, to są wszystkie chyba jednostki, które ja w tym momencie posiadam do dyspozycji i chyba więcej się tutaj nic nie uda, słuchajcie, zdziałać. Przejrzymy maile, co tutaj jest, słuchajcie, od dyżuru piątego, tutaj jest w kolejności, pomoc w fali upałów. Z powodu fali upałów prosimy o pomoc poprzez delegowanie kilku wolnych jednostek Straży Pożarnej do ustawienia kurtyn wodnych w mieście. Zapewni to naszym obywatelom lepsze warunki życia. W ramach podziękowania będziemy pamiętać o niewielkich funduszach, które zgodziliśmy się przydzielić Centrum Powiadamiania Ratunkowego, Urząd Miasta. Była informacja o nowych pojazdach typu wóz pancerny, armatka wodna. Również pojawił się transportowa łódź ratunkowa, duża łódź policyjna, duża łódź strażacka, lekkie wozy gaśnicze, wozy strażackie, terenowe. Oj, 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 strasznie tego dużo. Strasznie tego dużo, słuchajcie. Tutaj też nowe wyposażenie się chyba pojawiło, tak? Um, nowy sprzęt dostępny do zakupu. Wyposażenie do tłumienia zamieszek z miotaczem gazu pieprzowego. E, także widzicie, że jest tego, jest tego naprawdę dużo. E, chodzi o wyposażenie. Także maile chyba wszystkie przeczytane. No to przeczytałem, tak? Nieprzeczytane. Fala upałów, że będzie skwar. Kurde. A także dodatkowo jednostki Straży Pożarnej będą dysponowane do takich zdarzeń. Mamy tutaj, zobaczcie, temperatury po trzydzieści, nawet cztery stopnie w okolicach trzynastej. Wiatr się będzie wzmagał wieczorem, jeśli chodzi o pogodę. No i mamy trzy punkty kariery, dodaj dzielnicę. A zapewne za to również jest, są dodatkowe pieniążki. Co by tutaj można dodać za trzy punkty? Tak żeby za daleko te jednostki nie jeździły. Tu z cztery punkty. Bielany są. Ewentualnie, tu jest jeden punkt. Lesznowola, gmina Ursynów. Michałowice, Piastów jeden punkt. O, Ząbki jeden, Rembertów jeden, Marki dwa, Praga Południe cztery, Wola cztery, Bemowo. Albo Bielany dodać, no może Bielany. E, kurde, będzie ciężko. No ale dodajemy Bielany, dobra. Za trzy punkty.
I startujemy, moi drodzy, startujemy. Jednostki są rozdysponowane, aczkolwiek wydaje mi się, że można by było coś poprzerzucać z jednostkami Straży Pożarnej. A co ten wóz tu robi na Wiśle? Przeniesiemy go tutaj. Mm, dobra, tu są łodzie patrolowe i medyczne. E, tu jest łódź strażacka, jeśli dobrze pamiętam. Tak, no, mhm, okej. Tu mamy jednostki policji. Wydaje mi się, że jeden z samochodów można by było przenieść tutaj na Bielany. Karetki tu są dwie. To teraz tą karetkę przeniesiemy do, powiedzmy, nieistniejącego miejsca gdzieś, powiedzmy, tutaj. Niech sobie stoi. Czyli mam trzy jednostki tutaj. Tu są też trzy jednostki, chociaż tu są chyba dwa wozy w ogóle. Tu są chyba dwa wozy. Drabina i ciężki, ciężka jednostka, cysterna strażacka. Jak widzicie, dobra. I tak się zastanawiam, co tu jeszcze ewentualnie można by było zrobić. Tutaj mamy armatkę, widzę, wodną i jednego policjanta to bym przeniósł, słuchajcie. Mamy jedną rezerwę. Jedną rezerwę. Teraz tak patrzę, w których jednostkach policji jest troszkę tego mało. O, <clears throat> tu są, tu jest po dwóch. A tutaj może byśmy dali. Przedzielimy tego z rezerwy. Dobra, policjanta. No, na zatrudnienie już mnie nie stać. Na zatrudnienie już mnie nie stać. Zobaczymy, jakie są obsady w karetkach. A po dwie osoby. Jest jedna karetka, która ma obsadę trzyosobową. Zobaczymy strażaków. No i zobaczymy, czy są jakieś rezerwy. Nie ma, tylko rekrutacja. Dobra, na to mnie nie stać. Na to mnie niestety nie stać. O, zaczynamy. W takim razie nowa dzielnica została tutaj dodana. Powiedzmy część Żoliborza i Bielan. I jedziemy. I Bemowa. No i jedziemy. Słuchajcie. No i już, proszę bardzo. Mamy tutaj patrol, napastnik na ulicy. Już wysłany patrol policji. A sytuacja się zapewne za chwileczkę, słuchajcie, rozwinie. Nie lubię tych zdarzeń na, powiem szczerze, nie lubię na, na rzece. Tutaj trzeba dysponować, nie mam jeszcze wszystkich dostępnych jednostek. Okej, mamy pożar śmietnika. A poleci sobie tutaj jednostka taka i policyjna też taka. Do pożaru Bo z kilku podejrzanych. Mamy incydent, mamy uwięzieni są w windzie. Dobra, jest tu jednostka, to poleci sobie z centrum Warszawy. Tutaj mam jeszcze inne samochody dostępne, w razie czego. A tu jest tylko chyba drabina. No. Ale na, lo- na lotnisku mamy. Na lotnisku jeszcze jest jeden samochód. W razie czego. No dobra. Mamy upadek ze schodów, wysyłamy ambulans. Ciach. Ha. No i czy tu sobie poradzą? A coś tam sobie radzą, coś tam sobie radzą. Zaatakowanie kontrolerów biletów. E, dobra, mam tu po policję. Jedną karetkę, odbieramy numer alarmowy. Kurtyna. A, kurtyna wodna. Pytanie, czy oni będą w stanie pojechać. A tutaj jest dewastacja własności publicznej. Ciekawe, czy ten samochodzik sobie poradzi. <clears throat> Tutaj mamy upadek z dużej wysokości. Mamy też śmigłowiec ratunkowy. Tu jest w razie czego jeszcze jeden samochód do, do dyspozycji. No i pierwsza właśnie interwencja do płonącego samochodu. Dysponujemy. Ciach. E, co my tutaj mamy? Dawaj, głośna impreza. Odmawia. Tutaj musi być jednostka policji. Odbieramy połączenie.
This is one one two.
sto dwanaście.
How can I help you?
Careful, careful, don't... Uh, hello, I'm calling from the martial arts school at... Uh, uh, I think one of my students sprained his knee. Uh, we need an ambulance.
Co? Sztuki walki?
How's he feeling now?
Uh, well, he's not very happy.
Nie jest zbyt szczęśliwy. Co się stało?
What happened?
So, uh, this is a martial arts school. Uh, we were practicing throws.
Szkoła sztuki walki. Ćwiczyliśmy rzuty.
Uh, one student fell on his knee.
<laughs> Jeden z uczestników upadł na kolano.
Uh, he felt a crack and uh, that's it.
O Boże, o matko. Dobra, wyślemy im karetkę. Stan fizyczny?
I mean, how is he feeling physically?
Ah, uh, right, yeah. Um, well, he's in pain, but he's not dying, uh, if that's what you're asking.
Nie umiera. O, całe szczęście.
Is he conscious now?
Przytomny?
Yes, he is.
Yy, kiedy?
When did it happen?
Just like uh, twenty minutes ago or so.
dwadzieścia minut temu. Słuchaj, wskoczyło nam coś innego. O, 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 o. Dobra, czekajcie, trzeba coś tu zadysponować.
Hello?
Yy, yy, instruktor?
Was the instructor present?
Yeah, I was present.
Tak, byłem przy nim, dobra.
Are you sure it was an accident? He wasn't attacked?
No, no, nothing like that. Uh, he always practiced very hard, that's all.
Okej, ćwiczymy, dobra.
It's important to get the knee moving.
Mm, like how?
Eee, nie, po prostu czekajcie.
Actually, just wait for the ambulance.
Okay, thank you. We will be waiting.
Dobra, wysłałem, wysłałem im e, karetkę. Potrzebny transport medyczny. Dobra. A nie, policyjny. Stój, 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 stój. Transport policyjny potrzebny. Mamy kolejne zdarzenie. Ojej, na obrzeżach, na obrzeżach. Policję mamy. E, śmigłowiec tutaj wezwiemy. Kurtyna wodna. Kurtyna wodna. Dobra, wysyłamy. Na ulicę Suwak dwieście osiem. E, spróbuję wysłać posprzątanie, co? Puszczanie latawca w miejscu publicznym. Ciekawe, czy <laughs> ta armatka tam pojedzie i ogarnie. A śmigłowiec fajnie szybko leci. No i tutaj mamy medyczny, medyczny motocykl. Więc on już sobie wyruszy. Tutaj coś mamy medycznego. Wymioty krwią. No mamy ambulans akurat. Wysyłam. Sprawa rozwiązana. Potrzebny transport medyczny. O, spróbujemy tym. Ok. Dziecko w gorącym samochodzie. Ok. Spróbujemy to tak rozwiązać.
One copy.
Tonący mężczyzna. Eee, coś tu jeszcze chyba posiadam, nie? Posiadam, posiadam ten e, pojazd. Dawaj. Potrzebny transport medyczny. O, tu chyba żeśmy jeszcze nie ogarnęli wszystkiego niestety. Eee, jest kareteczka, udar słoneczny, wysyłamy.
one one two, what's your emergency?
Numer sto dwanaście.
Help.
Słucham.
I chopped my leg off.
You chopped off your leg?
I, I, I helped my cousin with workshop.
Odciął sobie nogę, ale głupol.
Pushed wood with my leg and put slipped into the present.
Dobra, coś im trzeba wysłać.
I'm, I, I can't take it out.
Mamy karetkę tutaj.
Please help.
Już jedzie do was. Mm, I czekaj, czekaj. Adres niech poda.
Okay, where are you calling from?
At
Owiń nogę. Gustawa Szaramowicza, dobra.
Do you have something to tie around your leg?
Wysyłamy.
just some tools and an axe and a hammer.
All right, take off your shirt then.
Czym? Młotkiem i siekierą.
What?
Ojoj.
I want you to take off your shirt, tear it up if necessary, and firmly tie it around your leg, just above your injury.
Okay.
<laughs> Zawija chłop. Dobra, niech zawija. Potrzebujemy medyków. Potrzebujemy medyków.
Done.
Ten jedzie tu. Potrzebujemy medyków. Dobra, pojedziemy tu.
Oh, God.
A pomoc jest w drodze.
Okay, keep calm. The ambulance is on the way. It'll be there in a few minutes.
Keep calm.
Hurry.
Mm, uspokój go jeszcze.
Good. I know this won't be easy, but I need you to calmly breathe.
Dobra, to ten też niech tutaj jedzie, bo to będzie potrzebne pogotowie.
Relax. The ambulance will arrive soon.
God, I, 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 I think I'm passing out.
No, you're not. Keep talking to me.
Nie zemdlejesz, człowieku.
Tell me, uh, do you have a girlfriend?
Czy masz dziewczynę?
Yeah, yeah, I, I have a fiance.
Ma narzeczoną, dobra.
We were, we were gonna get married in two months. Oh, God.
Dobra, już jedzie pogotowie. Tutaj jedzie karetka do tego. Tutaj tonący mężczyzna.
You're gonna be fine.
Oj, chyba utonie.
I need you to stay awake.
<laughs> Trochę za długa in- interwencja tu była.
Please tell her that I loved her, okay, will you?
<laughs> O, tak, rozmowa jest o, o dziewczynie teraz.
If, if, if I die on the way here, say that I thought about her.
A tu nam wskakują kolejne rzeczy.
I beg you, promise.
Mam motocykl. Malowanie murów. Zobaczymy, czy on sobie ogarnie. E, obiecasz mi to? E, tak.
Yes, I promise.
Dobra, już tam karetka jedzie. Spokojnie. Człowieku, wyluzuj. Keep calm.
We need an ambulance here.
No już jedziemy. Okej. Nie mamy co wysłać. Tutaj jest jakaś...
Going there.
Atak padaczki. Podstawowa do ciebie jedzie. Coś jeszcze mamy? Atak uzbrojonych mężczyzn. O, shit.
Awaiting orders. Going there.
Dawaj, dawaj tutaj. Mamy jakiś zespolik.
Returning to base.
E, tutaj i potrzebne będzie pogotowie jeszcze. E, coś wolnego.
Return to base.
Coś wolnego. Coś wolnego. Tutaj. Oj, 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 kareteczek brakuje. Słuchajcie, brakuje mi karetek.
Rescue six one, engine six one.
Naprawdę, teraz mi brakuje. O, się wysypało.
Operator?
Się tu wysypało wszystko. Tu mamy jeszcze jakąś jednostkę.
Reporting.
Nie, straż potrzebuję. Tu mamy pożar z chemikaliami.
Case resolved.
I kolejny chyba kurtyna wodna, tak? W którym miejscu? Tam.
Ready for action.
Wysyłamy. No, wiedziałem, że ta, że ta rzecz nie będzie łatwa. Dobra.
Ready for next case.
I straż pożarną.
Operator? Awaiting further orders. Going there.
Do pożaru na łodzi. Nie wiem, czy sobie poradzicie. Teraz tak. Tutaj y, motocykl do tego.
Transport needed.
Tutaj napad na sklep do tego.
No stop by Stingray. Rescue six one, engine six one.
Jestem ciekawy, czy ja wszystko ogarnąłem.
Standing by.
Pogotowie ratunkowe. Co my tu mamy? Tu jedziemy. Upadek ze schodów.
Eleven what's the the warrant for?
Okej, kareteczki, kareteczki. Tu, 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 tu. Przedawkowanie leków. Zostaliśmy zaatakowani. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jezus, wrak, znowu wrak. E, straż pożarna tu ogarnia? Ogarnia pożar, dobra. To zaraz się tym zajmiemy. Teraz tak, potrzebny transport policyjny. Dobrze, już ci wysyłamy. Eee, spoko. Czekajcie, tutaj przekieruję ten śmigłowiec.
fourteen County ninety-seven.
Kurtyna wodna znowu. Mm, tu mamy jakąś jednostkę.
Ready for action. Roger.
Dawaj. Pożar w magazynie.
Going back to base. We're out of water.
Clear. twenty-three.
Skończyła się woda. Wysyłamy kolejną jednostkę. A, dobra.
On my way.
Kradzież w sklepie.
Going there.
Can I advise A M R first responder?
Straż pożarna. Poprosimy tutaj.
A vacant go.
Case resolved.
Clear.
Transport do szpitala. Potrzebujemy jeszcze medyków. Tu jest karetka. Dawaj.
On my way.
Kolejne zdarzenie. Utknięcie w, na bagnach.
Awaiting orders.
Dobra, tu wysyłamy.
Roger.
Tutaj mamy pożar znowu w magazynie.
Operator?
Okej, wysyłam jednostki.
ten three primary.
Dawaj jeszcze drabinę. Trzy jednostki poszły do magazynu. Sprawa rozwiązana. Śmigłowiec fajnie, że ogarnia, chociaż jedną osobę jest w stanie przewieźć.
No stung by Stingray.
You're done here. Roger.
A co tu się dzieje?
Rescue six one, engine six one.
To nie chcą straż pożarną do tego? Okej, wysyłamy.
I got you covered, sir. seventeen.
Kurtyna wodna. Sprawa rozwiązana. Tu leci policja, tu leci straż.
Can I advise A M R first responder? A vacant go.
A domu pożaru w magazynie jeszcze jedną jednostkę puszczę.
Reporting.
Ta jedzie tu.
Operator? Going there.
Tą wysyłam do kurtyny.
We're done here.
Dobra, tu jedną, dwa gaśnicze. Tutaj do pożaru magazynu wysyłam z chemią.
Roger.
Ale ja nie mam jednostek chemicznych.
The entire name and possible suspect information.
Nie mam jednostek chemicznych. Jeszcze jedzie drabina. Potrzebny transport policyjny. To już wysyłamy panu. Eee, coś jeszcze? Tu mi nie zostało? Słuchajcie, do ogarnięcia? Chyba nie, co? Chyba byśmy tu rozwiązali. Tą sprawę jest rozwiązana. Pożar jest ugaszony. Eee, tutaj jest już straż, tam chyba otwiera drzwi.
Water tank empty.
Tak mi się wydaje. Sprawa rozwiązana. Okej, okej, okej. Tutaj kurtyna chyba, tak?
Can I advise A M R first responder?
To była kurtyna wodna, a tutaj mamy pożar.
A vacant go. Clear.
To samo. Czyli pożar w magazynie, jedzie druga jednostka z wodą. Z nami jeszcze jedna w razie czego.
three twelve en route.
A powinni dać radę.
Can I advise A M R first responder?
Powinni dać radę, a jak nie dadzą rady, to ja jeszcze im puszczę jedną jednostkę tutaj.
A vacant go.
A tutaj już prawie, prawie. Tu też się woda kończy, kurde. Oj, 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 oj.
What unit?
six thirty-one.
Dobra, i dawaj, do pożaru magazynu.
Build wearing a white hoodie and
You're out of water.
Dobra, a wy się tankujcie. Nie, wy tu, kurde. <laughs>
On my way.
Musi wrócić po wodę.
We're done here.
Pożar nam się rozpala, cholera, jasna.
two ten, I got you in Route nineteen, uh, twenty-one.
Dobra, wysłałem już kolejne jednostki. Czekajcie, zobaczę, czy tutaj coś jeszcze. Tutaj coś jeszcze mi zostało do ogarnięcia. No, idealnie nie jest na pewno. Idealnie nie jest. Dobra, oni jadą już do pożaru.
Medical assistance.
Ten się wraca po wodę. Tutaj dwie kolejne jednostki jadą.
Case resolved.
Dobra, udało się jakoś. Udało się. Powiem ledwo, ledwo, ale się udało. Chyba wszystko, co? Czy jeszcze coś mi zostało? Agresywny, pijany mężczyzna.
Operator?
Potrzebujemy medyków. Ostatnia chyba akcja tutaj. Zobaczymy sobie trzy D.
Male stung by stingray.
Jak to wygląda.
Rescue six one, engine six one.
On my way.
Typowo, typowo. Dobra, tutaj chyba szybko pójdzie.
Ten five unit K.
Tutaj chyba szybko pójdzie, moi drodzy.
Male stung by stingray. Rescue six one, engine six one.
Zaraz poszkodowanego karetka zabierze. Ciach.
On the way to the hospital.
Policja powinna sobie poradzić.
nineteen twenty, uh, get rid of that one.
Dobra, tutaj mamy.
Going there.
Proszę bardzo, powrót do bazy. Chyba wszystko. Radzenie sobie z upałem. O! Zadanie ukończone sukcesem. Mamy awanse i strażaka, i policjanta. No, sporo, sporo, sporo jest awansów. To dobrze. Na plusie pięćset czterdzieści tysięcy. Przychody, nagrody, grzywny. Koszty utrzymania, utrzymanie sprzętu. Wydajność dziewięćdziesiąt dziewięć czterdzieści. Wystawione mandaty, aresztowani, mm, wyleczeni, reputacja, proszę bardzo, punkty kariery plus trzy. Coś, zobaczymy, czy coś tutaj poszło nie, nie za dobrze. Są różne punkty za różne zadania. Pożary w magazynie są punktowane za dziesięć. Uzbrojeni mężczyźni na dziewięć nawet. Czyli pożary w magazynie na dyszkę. Tutaj trzeba priorytetowo na to reagować. Punktowane jeszcze jest na sześć włamanie do mieszkania, ucięta noga, <laughs> wybuch bankomatu, dosyć wysoko. Pożar na statku pasażerskim, słabo mi poszło, tylko trójkę dostałem na dziesięć. No i takie tam widzicie, są różne punktacje za różne rzeczy. Fajnie nawet to, to zrobili, mi się nawet podoba. E, słuchajcie, będę wydawał, będę wydawał kwoty na następne jednostki.
które będą mi potrzebne, ale już w następnym odcinku. Także zostawmy to sobie. Czytanie maili, pogody na dyżur szósty to już będzie... Aha, i rozdysponowanie trzech punktów to będzie już wszystko w następnym odcinku Operatora Ratunkowego sto dwanaście. Dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Oczywiście chętnie widzę Wasze komentarze, jak zwykle. No i o, trzymajcie się w takim razie. Jeśli Wam się oczywiście materiał podoba, no to zostawcie coś po sobie. Do usłyszenia, cześć.